Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Agregat prądotwórczy to ważna rzecz w domu, jak i w warsztacie. O, już jesteście. Witajcie w kolejnym odcinku programu Na Osi. Co dzisiaj zobaczycie? Kierowcę i jego ciężarówkę, ostrzeżenie przed drogową głupotą, branżowego eksperta w akcji. Co jeszcze widzieliśmy na kongresie? Muzeum WENA w Oławie. Andrzej, odpalamy! Zapowiada się bardzo ciekawy odcinek, ale jak zwykle zaczniemy stroboskopem.
Pojawiły się nowe informacje o tachografach.
Po roku naszych starań resortu infrastruktury udało się w ramach rewizji KPO wpisać to zadanie. Pozyskaliśmy kwotę około 320 milionów złotych i do końca stycznia wszyscy przewoźnicy, którzy kupili tachograf, mogą wystąpić o refinansowanie takiego zakupu do kwoty 3000 zł za urządzenie. Zachęcam wszystkich, żeby składali wnioski za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, bo to jest operator, który realizuje tą procedurę, to przedsięwzięcie. Dla wszystkich, którzy złożą te wnioski, mamy zapewnione środki. Ważna informacja, bo pojawiły się niesprawdzone informacje, że będzie konieczność, brak możliwości sprzedaży pojazdu przez okres 3 lat. Nie ma takiego zapisu. My wprost w tej chwili staramy się, aby zmniejszyć ten okres i proponujemy, żeby to był rok, żeby to było 12 miesięcy od momentu zakupu tego tachografu.
Jak widzicie, czasu jest już mało, trzeba się spieszyć. Ministerstwo Infrastruktury planowało znieść przepisy o zakazie wyprzedzania. Branża TSL oczekiwała, że w godzinach 23:05 rano ciężarówki będą mogły się wyprzedzać. Przypomnijmy, od 1 lipca 2023 roku obowiązuje zakaz wyprzedzania na trasach z dwoma pasami ruchu w jednym kierunku dla pojazdów kategorii N2, N3 oraz zestawów powyżej 7 metrów. Przepisy te wprowadził rząd PiS, a ich egzekwowanie jest wyjątkowo restrykcyjne. Policja wytoczyła najcięższe działa. Nad drogami latają drony i helikoptery, które śledzą ciężarówki, a funkcjonariusze nakładają za wykroczenia srogie mandaty.
Jednocześnie statystyki pokazują, że samo wyprzedzanie przez ciężarówki nie jest główną przyczyną wypadków. Niestety, pomimo oczekiwań branży, jak dowiedzieliśmy się w wiarygodnym źródle informacji, koniec zakazu wyprzedzania nie nastąpi. Chociaż wszystkie organizacje przewoźnicze liczyły na nocne dopuszczenie możliwości wyprzedzania, to Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Policja sprzeciwiły się temu pomysłowi. Przewoźnicy jednak nie składają broni i planują dalszą walkę o zmianę tych nieżyciowych przepisów, których stosowanie przynosi więcej szkód i strat niż korzyści. Drewno jest nadal bardzo poszukiwanym surowcem, a od sprawnej logistyki zależy jego wysoka jakość i atrakcyjna cena. Wydajne i nowoczesne maszyny w tartakach przystosowane są do przeładunków i składowania różnego rodzaju asortymentów tego surowca. Palety, papier, palety wymagają dedykowanych rozwiązań obniżających koszty i skracające czas dostawy ostatecznych produktów. Ojczyzną lekkich naczep do samochodów dostawczych jest Holandia. W kraju tulipanów właśnie w taki sposób przewozi się żywe rośliny. Lekki zestaw naczepowy jest tani w zakupie, utrzymaniu oraz charakteryzuje się dużą pojemnością i zwrotnością. Do prowadzenia takiego zespołu pojazdów wystarczy prawo jazdy kategorii B plus E. Bardzo popularnym ciągnikiem w tej roli jest Iveco Daily, cenione za dużą moc i wytrzymałość. Holenderskie firmy nadwoziowe potrafią zbudować na jego podwoziu wydajny ciągnik, a ilość rodzajów naczep, jakie może ciągnąć, to dziesiątki typów i rozmiarów. 25 lat temu, 21 stycznia 2001 roku, Niemka Jutta Kleinschmidt jako pierwsza kobieta na świecie została ogłoszona zwyciężczynią rajdu Dakar w kategorii samochodów. Debiutowała w tej imprezie w 1988 roku, a łącznie startowała w tym rajdzie 16 razy, a nie ukończyła czterokrotnie.
Zapraszam Was do Muzeum WENA w Oławie.
Dzisiejszą filmową pocztówką z Muzeum WENA w Oławie są pojazdy marki Alfa powstające w Polsce. Opowie o nich Tomasz Jurczak, właściciel kolekcji.
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Na Osi. Witam wszystkich widzów z Muzeum Motoryzacji WENA w Oławie. W tym odcinku opowiem Wam o samochodach Sobiesława Zasady. Są to samochody na Alfa, są to samochody bardzo wyjątkowe, w tej chwili poszukiwane przez wszystkich kolekcjonerów i są bardzo drogie. Słuchajcie, tutaj po mojej stronie widzimy Mercedesa, Porsche 936 i oczywiście Porsche 911. Tamte czasy, lata 70., gdzie pan Sobiesław Zasada wymyślił sobie, żeby budować takie samochody też dla dzieci. Nikt nie dostał wtedy licencji ani koncesji na produkcję takich samochodów. Ta Zasada, znany rajdowiec, miał wszędzie znajomości w tych wszystkich dużych markach.
I gdy wystąpił o pozwolenie, dostał licencję na produkcję takich samochodów. I słuchajcie, te samochody były produkowane w Polsce. W tej chwili są poszukiwane przez wszystkich kolekcjonerów. Na przykład to Porsche 936 w tej chwili waha się cena około 150 tysięcy złotych. My tutaj przywieźliśmy je do Polski. Mają silniki Hondy albo Brixtona. Taki samochód kosztował na przykład dwa nowe Polonezy z salonu, z Polmozbytu. Wtedy eksportował to wszystko na zachód i na Amerykę. Modeli tych samochodów było około 10. Pan Sobiesław Zasada każdego modelu produkował od 100 sztuk do 200, do 300. W tej chwili tych wszystkich modeli wyprodukowanych było 2000 sztuk. Porsche 911 z jednym siedzeniem, bo też są Porsche 911 z dwoma siedzeniami. Tak już dla obrazowania to chcę Państwu powiedzieć, że ten kosztował model 50 tysięcy złotych, a jakby miał dwa siedzenia, troszeczkę szerszy, kosztowałby 100 tysięcy złotych. Tak to teraz kosztuje te wszystkie pojazdy, które były produkowane kiedyś przez fabrykę Alfa w Kielcach.
Porsche produkowane w Kielcach? Ciekawa historia. Dlatego zapraszamy do Muzeum WENA w Oławie. Znajdziecie tam jeszcze więcej takich ciekawostek.
Ten kongres był bardzo ciekawy, ale zobaczcie to z naszej perspektywy.
Wbrew powszechnej opinii pojazdy elektryczne i technologia z nimi związana nie powstaje tylko w Chinach. Można się było o tym przekonać na Kongresie Nowej Mobilności w Katowicach, gdzie studenci Politechniki Wrocławskiej prezentowali swoje bolidy.
Jako PW Racing Team konstruujemy bolidy elektryczne od 16 lat, od 2009 roku. Co roku staramy się wypuścić nowy pojazd z nowymi ulepszeniami, z nowymi innowacjami. Tworzymy je na zawody Formuła Student.
To, co wygląda na zabawę chłopców z bogatych domów, to w rzeczywistości poligon doświadczalny nowych technologii. Wielu z tych studentów będzie zatrudnionych w przemyśle motoryzacyjnym, zwłaszcza europejskim, borykającym się z konkurencją z Chin. A młodzi naukowcy wiedzą, co to znaczy konkurencja.
Najtrudniejszą konkurencją na zawodach Formula Student jest konkurencja Endurance, podczas której mamy do przejechania 22 km ze zmianą kierowców w środku. Bateria musi być tak dobrze zbudowana i na tyle optymalna, aby wytrzymać 22 km.
Co ciekawe, przed startem dokonywane są pomiary naładowania oraz poziom energii na mecie. A wygrywa zawsze najlepszy pojazd i jego team, w tym polscy studenci.
W tym roku udało nam się wygrać Formula Student Easter. Jest to edycja na Węgrzech, w której pokonaliśmy obecnego lidera klasyfikacji generalnej. Również zajęliśmy czołowe miejsca na zawodach w Holandii, w Austrii oraz Czechach.
Gratulujemy! Tacy pasjonaci znajdują pracę w najlepszych koncernach i wielu z nich będzie uczestniczyło w rozwoju elektrycznych pojazdów, choćby takich jak ten.
To, co tutaj widzimy, to jest nasz Fuso eCanter, czyli samochód tak pomiędzy samochodem dostawczym a samochodem ciężarowym, na ruch miejski przede wszystkim przewidziany i to jest taki prawdziwy wół roboczy.
który może być do różnych zastosowań.
Canter to pojazd świetnie skonstruowany i podatny na wszelkie rodzaje napędów. Solidna konstrukcja pozwala mu nosić ciężką, ale wydajną baterię.
Zaczynamy od 4,25 tony, czyli wykorzystujemy maksymalnie to, co jest możliwe na amatorskie prawo jazdy, 3,5 tonowka z baterią, ma możliwość rejestracji na 4,25. W zależności od tego, jaką wersję wybierzemy, akumulator może mieć różne wartości. Zasięgi zakładamy, że to jest do 200-250 km.
Kończąc relację z Kongresu Nowej Mobilności, wyczekujemy kolejnej edycji targów. Na pewno pojawią się na niej jeszcze lepsze e-pojazdy.
To już koniec naszych relacji z Kongresu Nowej Mobilności. A teraz witam eksperta Rafała Kochanowskiego z firmy Trans Expert. Mam pytanie od pana Karola. Pan Karol napisał tak. Wsiadłem na samochód w Belgii i zrobiłem wpis manualny i przeparkowałem auto, żeby zrobić pauzę 11-godzinną. Zakończyłem kraj, ale po wyłączeniu zapłonu tachograf nie zmienił symbolu na pauzę i cały odpoczynek zrobiłem na młotkach. Czy jest możliwość z tym coś zrobić, Rafale? Co tu się stało?
No stał się typowy błąd. To nie tachograf nie przełączył się, tylko ja nie przełączyłem manualnie tego selektora.
Manualnie.
Więc no cóż, typowy błąd, robimy wydruk, opisujemy, że była tutaj pomyłka w ustawieniu selektora, odpoczynek trwał od godziny do godziny. I tyle. Natomiast wskazania tachografu w tym momencie będą oczywiście nieprawidłowe wskazania wyświetlenia jego, bo on będzie wszystko ładnie rejestrował. Tylko wyświetlenia będą nieprawidłowe do następnego odpoczynku, także to trzeba brać pod uwagę. I tyle. Można się liczyć z karą oczywiście za nieprawidłowo ustawiony selektor, ale przy takim wydruku i takiej szybkiej reakcji kierowcy może być tylko tam jakieś pouczenie.
Przypomniała mi się taka sytuacja, bo mój kolega też pracował jako kierowca, ale autobusu i pojechał na serwis, poszedł spać i nie wiedział, jak to wyłączyć, przywiózł całą reklamówkę wydruku. Także pozdrawiam cię, kolego, jak oglądasz, no było grubo.
A czasem lepiej więcej zrobić wydruków niż o jeden za mało.
To no właśnie, tak jest. Lepiej przejść tą reklamówką. Dziękujemy ślicznie za odpowiedź. Słuchajcie, Opol Trans ma swój web terminal, taki zestaw kluczy możecie sobie zamówić 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Piękna sprawa. A teraz zapraszam Was na krótką przerwę, po której zobaczycie kierowcę i jego ciężarówkę, ostrzeżenie przed drogową głupotą. Wracamy za moment. A teraz nasz cykl Nie zabijaj, nie daj się zabić. Popatrzcie koniecznie.
Samopoczucie kierowcy ma niebagatelny wpływ na poziom bezpieczeństwa na drogach. Niemieckie badania wskazują, że skrajnie dobry i skrajnie zły humor są niebezpieczne. Hurra optymistyczny kierowca łatwiej podejmuje ryzyko, a dramatyczny pesymista nie zauważa niebezpieczeństw. Zalecany jest stan lekkiego napięcia, który dowodzi czujności i ostrożności. Duży wpływ ma na nas atmosfera za kierownicą kreowana przez muzykę i ciepło. Zbyt głośne dźwięki zagłuszają inne bodźce, a zbyt niska lub wysoka temperatura mocno dekoncentruje. Naukowcy zalecają, by ogrzewać ciało od pasa w dół, a chłodzić górną część ciała. Nawigację należy nastawić na głośno mówiącą, a nie spoglądać na ekran. Dobrze też usunąć wszelkie przedmioty leżące pod przednią szybą, aby nas nie rozpraszały, nie spadały czy nie odbijały się w szkle. A gdy czujemy się niewyraźnie, to lepiej odłożyć jazdę samochodem i skorzystać z innych środków transportu publicznego. Tak będzie rozsądniej.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić w programie Na Osi. Roman Latyn, Sebastian Wątroba. Dziś znów zobaczymy jakieś zdarzenie drogowe. Będziemy się zastanawiać nad przyczynami, dlaczego tak się stało, co można było zrobić, żeby właśnie do takiego zdarzenia nie doszło. Także Romku, zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy do oglądania.
Proszę bardzo. Tak się, proszę pana, driftem po wsi jeździ. Piękne, w prawo, w lewo i buch w drzewo. Cały komentarz, no.
Dobrze, dobrze, że tam nie rosło faktycznie drzewo, tylko krzew.
Tak, to zamortyzowało.
Jakoś mu się szczęśliwie udało minąć parkujący tu pojazd.
No i szczęście w nieszczęściu, że nie potrącił tego operatora kamery, który chyba, nie wiem, wygląda na to, że może byli razem, bo to ja mówi, nagraj, nagraj mnie, zobaczysz, jak ja tu wejdę normalnie bokiem.
To może kolega tak nagrać, zobaczyć, jakie jeżdżę. No i wszedł.
No i coś nie wyszło. Także panowie, zapraszam na tor z takimi zabawami, na pewno nie na drogach, zwłaszcza w centrum miasteczka czy też wioski, bo to na pewno nie jest miejsce do tego typu zabawy.
Czy wioski tam.
No BMW, będziesz miał wydatki, żeby teraz pokryć koszt naprawy tego ogrodzenia i pewnie naprawy pojazdu, więc tak bym to skwitował. BMW, będziesz miał wydatki.
Ponieważ tutaj w zasadzie chyba do żadnych większych szkód nie doszło i chyba nikt nie odniósł obrażeń jakichś poważniejszych też. No bo ten krzew zamortyzował uderzenia. To ja bym tego pana nazwał szybkim drwalem.
Tak, może być. Dziś przedstawiliśmy Państwu takie zdarzenie drogowe. Zastanawialiśmy się, jak do tego mogło dojść i co zrobić, żeby w przyszłości do takich zdarzeń nie dochodziło. Ale może Państwo macie na ten temat inne zdanie i bardzo chętnie się z nim zapoznamy. Dlatego też piszcie do nas, prawda, Romku?
Tak, niech Państwo piszą do nas na YouTubie na przykład.
Lajkujcie.
Lajkujcie, subskrybujcie.
No i zapraszamy Was do naszego kolejnego odcinka cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić w programie Na Osi.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ta ciężarówka jest bardzo ciekawa, ale poznamy ją bardziej dogłębnie dzięki kierowcom, którzy nią jeżdżą. Popatrzcie koniecznie.
Firma DPV od 8 lat zajmuje się głównie transportem ponadnormatywnym. Specjalizujemy się w transporcie szczególnie ładunków długich. W tym momencie dysponujemy naczepami, które możemy rozciągnąć aż do 45 metrów, co sprawia, że jesteśmy jednym z poważniejszych graczy na rynku polskim. Posiadamy również w swojej bazie auta typu semi, dzięki którym możemy przewozić ciężkie pojazdy dostosowane do ładunków wojskowych, maszyn. Jako że w naszej firmie cenimy innowacje, postanowiliśmy zakupić nowe Mercedesy Actros. Zamówiliśmy w tym momencie 100 sztuk po to, aby nasza firma mogła się rozwijać, inwestować w siebie i zdobywać nowe projekty. Zamówiliśmy 100 nowych Actrosów ze względu na ich innowacyjność. Na to, że posiadają systemy, które pomagają kierowcom zarówno zachować bezpieczeństwo, jak i komfort jazdy. Auta te są uniwersalne i nadają się do ładunków każdego typu, zarówno do przewozów żywności, jak i przewozów materiałów budowlanych. Możemy je podpinać pod naczepy typu telesatel, tak jak tutaj, w tym przypadku, i przewozić długie konstrukcje. Dzięki dopracowanemu silnikowi i nowej skrzyni biegów z większą ilością przełożeń jesteśmy w stanie zapewnić ekonomiczną i komfortową jazdę, nawet przy niskich prędkościach i niskich obrotach samochodu. Kabiny Gigaspace gwarantują ogromną przestrzeń dla kierowcy. Z tego względu, że mają płaską podłogę i w tej wersji są najwyższymi i najszerszymi kabinami na rynku.
Mercedesem Actrosem nowej generacji jeździ się, no myślę, że super, tak? Ma dużo systemów, które wspomagają kierowcę. No wiadomo, uważać trzeba. Systemy zastosowane w aucie pomagają dużo kierowcy w jeździe, tak? Między innymi kamery zamiast lusterek pozwalają na jakby trzeba przywiązywać uwagę do otoczenia z boku, ale one pomagają nam w wykryciu w martwym polu jakiejś osoby, tak, przechodzącej na przejściu, czy rowerzysta jak pojedzie. Tutaj mamy prawie 270 stopni kąt czujnika łapania gdzieś, gdy ktoś nadjeżdża z boku, samochód lub osoba piesza gdzieś tam chce wtargnąć na przejście, to auto nam o tym zareaguje, poinformuje nas. Podczas jazdy pozycja za kierownicą jest bardzo dobra, nie męczę się, także fotel też jest ergonomiczny. Wielopłaszczyznowe ustawienia są tego fotela, także każdy dopasuje się. Ładunek, który przewozimy, to są rury mniej więcej w długości 15,5 do 16 metrów. Naczepa standardowa złożona ma około 13 metrów. Aby załadować taki ładunek, musimy rozciągnąć naczepę na około 2 metrów, co daje nam już 15, aby zachować zwis z tyłu metrowy. Generalnie to, co mamy teraz, czyli tam te 16 metrów, to mieści się w granicach normy, tak? Czyli możemy jechać swobodnie sami, bez pomocy pilota. Różnica w samej jeździe może nie jest jakaś znacząca, po prostu tutaj mamy skrętne osie, co pozwala de facto przy takim długim ładunku nawet zawężać zakręty niż przy standardowym zestawie. No, praca kierowca to jest pasja po prostu, tak? To z pasji się wzięło, dlatego wsiadam z przyjemnością, nie stresuję się, nie denerwuję się, jak gdzieś muszę czekać, czy korki są. Jakoś tak to przychodzi mi to lekko po prostu, nie? Nie jestem człowiekiem, który się bardzo mocno, mocno denerwuje z tych powodów, tak? Także przechodzę to łagodnie po prostu.
Na dziś to wszystko, a w następnym odcinku zobaczycie kilka uwag naszych dziennikarzy, porcję drogowych przestróg, dzielącego się wiedzą eksperta, bardzo ciekawy autobus.
Pamiętajcie również o naszej branżowej prasie, jak i stronach internetowych. Ten odcinek możecie zobaczyć na naszym YouTubie. To co, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Pan tam sobie klapsa może strzelić.
To także miejsce odpoczynku, nie, jeszcze raz, konia.
No ale wymyślił, kurwa.
Tu olej będzie popieprzony, ale to nie szkodzi.
Miałeś mnie tak z boku brać, a nie z przodu.
A wszystko po to, aby przećwiczyć sytuację bez ofiar i strat.
Ja nie wiedziałem, do czego jest to uproszczenie.
Ła.
Tynk.
Zostań w domu. Nie roznoś choroby. <laughs>
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych.